Mówię, że potrzebujemy więcej kasy.
I'm talking, we need more money, okay?
Dobra, zróbmy tak. Daj te pięć tysięcy, a resztę możesz oddać jutro lub pojutrze.
Like, we can get, okay, let's do that. Like, give us five thousand and that's okay, and uh, the rest you can give, like, tomorrow or the next day, like, whatever. five thousand is our deal. I,
Umawialiśmy się na pięć tysięcy i to wszystko. Więcej nie mam. Dobra, to my zabieramy dokumenty.
Finally safe from the black market dealers, within some of these documents we found corroboration for the most valuable piece of information related to us by the ex K G B agent.
Wśród niektórych dokumentów znaleźliśmy potwierdzenie naszych tez. K G B zapisywało swą działalność w dokumentach, na filmach i kasetach.
Just as we had been told, indeed, the K G B carefully recorded their activities in documents, films, and tapes.
Były one przechowywane pod ochroną pod siedzibą główną K G B.
And these were kept in storage in a holding facility beneath the K G B headquarters under the highest security.
Udało nam się zdobyć prawdopodobnie najbardziej delikatne nagrania posiadane przez agencję, które mogły wyjaśnić w szczegółach poczynania K G B
These were probably the most sensitive records possessed by the agency, for they would illuminate in graphic detail the most intimate activities of the K G B and possibly the connection to the Illuminati.
i ewentualnie powiązania z iluminatami.
The documents we purchased from the black market dealers represented a major breakthrough.
Dokumenty, które kupiliśmy od handlarza, przyniosły przełom.
They not only confirmed that more revealing K G B materials existed, they also told us where they were kept.
Potwierdziły, że istnieje więcej materiałów dowodowych. Ponownie poszliśmy do naszego źródła, uzbrojeni w nową wiedzę.
Again, we went to our black market sources, now armed with this new knowledge.
Wiedzieliśmy, że wielu ludzi chroniących dokumenty K G B zniknęło po jego rozpadzie.
We believe that with the demise of the K G B, most of the safeguards protecting its records would be gone.
Ale ktoś musiał mieć do nich dostęp i mógł je nam przekazać
Someone out there must have the knowledge and access to be able to supply them to us for a price.
za odpowiednią cenę.
Over the course of the next five months, we employed our sources to try to obtain specifically these top-secret records of the K G B.
Przez następne pięć miesięcy zatrudnialiśmy informatorów, aby uzyskali najbardziej tajne nagrania K G B.
Рон Паркер.
This transaction between one of our Moscow contacts, an interpreter, and a local black market dealer yielded astonishing results.
Przedstawiona transakcja pomiędzy naszym moskiewskim kontaktem, tłumaczem i handlarzem dostarczyła zaskakujących materiałów.
Sorry, I don't speak Russian. Just a few words. I'm sorry, my pronunciation is probably horrible.
The location of this meeting is a textile factory in the Sokolniki district of Moscow.
Spotkanie miało miejsce w fabryce tekstylnej, w jednej z dzielnic Moskwy, Sokolniki.
This is the office of the Russian entrepreneur who owns the plant and uses it for both legitimate and illegal business.
To jest biuro właściciela fabryki, który wykorzystuje ją do nie zawsze legalnych interesów.
After introductions and some initial small talk, the dealer is asked whether the K G B materials are on the premises.
Po krótkiej rozmowie handlarz został zapytany, czy ma materiały K G B.
Юра, ты мне задал сложную задачу. Достать такого рода документы было очень непросто.
Я понимаю, именно поэтому мы обратились к вам, потому что Федор очень рекомендовал вас самый лучший человек.
From a safe, documents are produced that relate to the films and tapes the dealer has promised to deliver.
Dla bezpieczeństwa dokumenty zostały skopiowane, ale odnoszą się do tych materiałów, które handlarz obiecał dostarczyć.
After an inspection of the documents and a cursory verification of their authenticity, the transaction is completed.
Конечно, official K G B.
Сам
<clears throat> Посчитай деньги.
Okay, well, thank you. Uh, spasiba.
Пожалуйста.
Nice to meet you. Дмитрий Сергеевич, спасибо за вашу работу.
До свидания.
До свидания.
Money changes hands, and the tense group is led to another office where the films and tapes are said to be stored.
Pieniądze zostały przekazane i grupa przeszła do innego biura, gdzie miały się znajdować filmy i kasety.
And finally, the graphic film, tape, and documents we'd heard about surfaced.
W końcu zobaczyliśmy to, o czym tyle słyszeliśmy.
In a startling revelation within the classified documents we obtained, we find proof that the Illuminati infiltrated the Soviet Union and the K G B.
Znaleźliśmy w tych dokumentach dowód, że Iluminaci infiltrowali Związek Radziecki i K G B.
These communiques between two high-level K G B agents actually refer to the original illuminated one, Adam Weishaupt, by name.
W raportach pomiędzy dwoma wysoko postawionymi funkcjonariuszami K G B znajduje się wzmianka o Adamie Weishaupcie i aluzje do dwóch przywódców Rosji, Józefa Stalina i Nikity Chruszczowa.
They go on to allude to a connection with two past rulers of Russia, Joseph Stalin and Nikita Khrushchev. Our mission to place agents within the walls of the Vatican is a goal that the founder Weishaupt talked about two hundred years ago.
Nasza misja umieszczenia agentów w Watykanie jest celem, o którym mówił założyciel Weishaupt dwieście lat temu.
It is something that has been attempted through the years by both Stalin and Khrushchev with no success, but I believe we can finally do it this time.
Do tego bezskutecznie dążyli zarówno Stalin, jak i Chruszczow. Ale wierzę, że w końcu nam się to uda.
What's more, in the lab, our investigators made an alarming discovery.
Co więcej, w laboratorium nasi badacze dokonali niezwykłego odkrycia.
A magnified view reveals that an unnoticeable dot, the period at the end of the final sentence on the page, is actually a seal.
Niezauważalna kropka na końcu ostatniego zdania na stronie okazała się pieczęcią.
It is the unfinished pyramid with an eye and triangle above it.
Była to niedokończona piramida, zwieńczona okiem w trójkącie.
The official insignia of the Illuminati, a marking used by the secret society since its creation in seventeen seventy-six.
Oficjalny znak iluminatorów, używany przez Tajne Bractwo od początku swego istnienia, od tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku.
The K G B was determined to infiltrate the Vatican.
Czy K G B było zdecydowane infiltrować Watykan?
Why would this, of all places, be of such critical interest to the Russians?
Dlaczego było to tak ważne dla Rosji?
The answer is simple.
Odpowiedź jest prosta.
The Russians would have no interest in the Vatican, but the Illuminati would.
Było to istotne dla iluminatów. Nie tylko pozwoliłoby na wendettę przeciwko katolikom, ale pozwoliłoby osiągnąć wyższy cel
Not only would it further the vendetta against the Catholics, but it would be important for the greater purpose of gaining control of the world.
– władzę nad całym światem.
The Vatican may be the most powerful force on the planet for influencing people.
Watykan może być najbardziej wpływową siłą na świecie.
Policies dictated by the Vatican affect one billion people spread across the globe on every continent, in comparison to less than three hundred million under the direct influence of the U S or the former U S S R.
Polityka Watykanu wywiera wpływ na miliard ludzi zamieszkujących różne kontynenty. W porównaniu z mniej niż trzystoma milionami pod bezpośrednim wpływem Stanów Zjednoczonych czy byłego Z S R R.
Reigning at the top of this vast empire of followers is one man, the Pope, whose words and wishes are considered by his followers to have divine inspiration.
Nikt inny na ziemi nie ma tak wyjątkowej władzy. Iluminatom bardzo zależało na wywieraniu wpływu na papieża i jego doradców.
No other person on earth has such extraordinary Power and influence. The Illuminati would have a great interest in exerting whatever influence they could on the Pope and his advisors.
K G B miało stałych agentów w Rzymie.
The K G B had a staff of agents permanently assigned to Rome.
Ale Watykan był zamkniętym światem, suwerennym państwem z własnym rządem.
But the Vatican City exists as a very closed world, an officially recognized independent state with its own government. In effect, it is a sovereign state existing within the city of Rome. Surveillance of it from the outside is very incomplete.
Z tajnych dokumentów K G B,
From more secret K G B documents we have obtained, we learn that in nineteen seventy-two, the Illuminati, using the people they had in the K G B, formulated a bold plan to position one of their people within the walls of the Vatican.
które udało nam się zdobyć, wynikało, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Iluminaci, używając agentów K G B, stworzyli plan umieszczenia jednego ze swych ludzi w Watykanie.
Again, the period at the end of the final sentence on the document is actually the miniature pyramid and eye, the official insignia of the Illuminati.
Ponownie kropka na końcu ostatniego zdania w dokumencie okazała się miniaturą piramidy i oka, oficjalnego insygnia iluminatów.
At last, the secret brotherhood could begin to control the Catholic Church from the inside.
W końcu tajne bractwo mogłoby zacząć kontrolować Kościół katolicki od wewnątrz.
An agent was sent to the Vatican posing as a Ukrainian priest, driven from his country by the communists for anti-communist rhetoric.
Agent wysłany do Watykanu udawał ukraińskiego księdza, wyrzuconego z kraju przez komunistów za antykomunistyczne wypowiedzi.
He was quickly accepted by the pro-American Vatican clergy.
Został szybko zaakceptowany przez proamerykańskie duchowieństwo Watykanu.
After only a few months, he achieved his primary objective, gaining the confidence of the office of Cardinal Villot, the Secretary of State of Pope Paul the Sixth.
Zaledwie po kilku miesiącach osiągnął cel. Zaufanie biura kardynała Villota, sekretarza stanu papieża Pawła szóstego.
In this exclusive K G B film footage we obtained, on the right is the agent posing as a priest.
W tym filmie po prawej stronie jest agent udający księdza, a po lewej główny asystent
On the left
Speriamo che non si
kardynała Villota.
is the chief assistant to Cardinal Villot.
e se voglio venire tutto il resto, perché io ho da fare, devo, devo tornare all'ufficio, devo, devo fare cose lì e tutto il resto.
Chciałbym przedstawić cię bardzo dobremu przyjacielowi. Publikuję podziemną antykomunistyczną gazetę na Ukrainie, skąd i ja pochodzę.
Spero che qualcosa.
To jest Wladomir, mówi także po włosku.
Buongiorno.
The third man is actually
Buongiorno, come va?
Trzeci mężczyzna też jest agentem K G B, bez wątpienia umieszczonym w organizacji przez iluminatów.
another K G B agent, no doubt placed in the organization by the Illuminati. He is also seeking to gain access to the cardinal.
On także poszukuje możliwości dojścia do kardynała.
Di nuovo
Tak, wydaje mi się, że mogę zaaranżować spotkanie.
Bene, molto piacere.
Bene, bene, molto lieto. Ciao, bravo, fa
Proszę, daj mi
Se
piacere.
swój adres.
ancora potremo
Zobaczę, co da się zrobić i odezwę się za dzień lub dwa.
abbiamo la sua collaborazione sicuro.
Sì, sì, sì. Bene, bene.
Questo è molto positivo e terremo molta considerazione di questo. Eh, sappiamo quanto è importante per te e per noi tutta questa collaborazione.
When Villot's assistant is sent on his customary monthly trip to Milan, the K G B installs a camera in his hotel room.
Kiedy asystent Villota zostaje wysłany na comiesięczny wyjazd do Mediolanu, K G B umieszcza kamerę w jego pokoju hotelowym.
In typical K G B fashion, the priest
W typowy dla